Cześć, nazywam się Adam Jastrzębowski, z firmą Keune jestem związany, oj, bardzo długo, wręcz chyba od samego początku.
Ja nazywam się Rychter Wilhelm. Z firmą pierwszy kontakt miałem w latach dziewięćdziesiątych.
Co do strzyżenia, tutaj wykorzystaliśmy bardzo dużo struktury tych włosów, po to, że jak sami wiecie, e, przedstawienie ruchu we włosach jest bardzo ważne. Nie chcieliśmy, żeby ta, ta fryzura była płaska. Doszliśmy do wniosku, że inspiracją będzie ruch, ziemia, powietrze, czyli to, co jest w życiu taką naturą, co ją będzie przedstawiać jako, jako osobę.
Czesana wiatrem w powietrzu.
Zgadza się, była czesana wiatrem. De facto, co nas może inspirować jako to, że jesteśmy stylistami? Praca stylisty daje nam bardzo dużo, dużo możliwości. Daje nam odkrywanie samego siebie, ale również daje nam odkrywanie naszych modelek, które na co dzień, na co dzień obsługujemy, to co, co, co czeszemy. Praca w ogóle z ludźmi daje nam wiele możliwości. Oni dają nam energię, a my dajemy im swoją energię.
Ja znowuż bardzo inspiruję w tym, że po prostu daję im radość. Klientki są zadowolone na co dzień z tych fryzur, z tych kolorów, które im wykonam. Natomiast jako szkoleniowiec lubię przekazywać wiedzę, którą zdobyłem przez te lata, jak jestem fryzjerem.
Wiedza, którą przekazujemy na co dzień, myślę, że daje też również dużo y, satysfakcji dla ludzi. Ludzie się rozwijają, ludzie się y, dostają nowy powiew do tego, żeby stworzyć coś nowego i to, co przekazujemy, dajemy całym sercem i od siebie.